Vitolize Men. Prozdrowotna propozycja od Forever dla zdrowia mężczyzny. Forever Vitolize Men to mieszanka naturalnych, potężnych substancji bioaktywnych, wspierających męską witalność, siłę i doskonałe samopoczucie. Każdy mężczyzna, bez względu na wiek i styl życia, konfrontuje się z niezliczoną ilością wyzwań. Męskość mierzona jest nie tylko siłą i rozmiarem mięśni, ale wszystkim, co określa sprawność fizyczną i umysłową, osobowość i siłę charakteru, charyzmę i życiową witalność. Vitolize Men to dedykacja Forever dla mężczyzn, którzy podejmują prawdziwe wyzwania. Opracowaliśmy go, by pełnia zdrowia i sił stały się sprzymierzeńcem ich życiowego, męskiego sukcesu. Vitolize Men jest połączeniem składników mineralnych, roślinnych i witamin wspierających ważne aspekty zdrowia mężczyzny. Cynk pomaga utrzymać prawidłowy poziom testosteronu we krwi, a także prawidłową płodność i funkcje rozrodcze. Selen przyczynia się do prawidłowego przebiegu spermatogenezy. 2 kapsułki dziennie, popijając wodą. Zamów ten produkt.